Witam serdecznie. Przyszedł czas na montaż więźby dachowej. W pierwszej kolejności zacząłem montować murłaty, ale niestety krokwi, płatwi i pozostałych ciężkich elementów więźby dachowej nie dałem samodzielnie rady zamontować. Na szczęście z pomocą przyszła rodzina i tak w 4 osoby zmontowaliśmy przez 3 dni całość więźby. Pogoda nas nie oszczędzała, zaczął padać śnieg i temperatura spadła poniżej zera. Zapraszam Was na fotorelację z wykonanych prac, a na koniec będzie krótki film podsumowujący całość.
Jak widać, mamy już więźbę. 3 dni pracy. Dzięki temu, że zrobiłem docinkę CNC, naprawdę było to dość proste. Wystarczyło tylko postępować zgodnie z instrukcją. Tu mam już zgromadzoną dachóweczkę Koramika Cosmo 11. Powiem Wam szczerze, że każdy, kto buduje dom sam, powinien decydować się na docinkę CNC z tego względu, że ułatwia to znacznie montaż. Nie trzeba samodzielnie wyliczać kątów, docinać i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest gotowe, ponumerowane. Także mogę z czystym sumieniem polecić firmę Megadach z Pisarzowic. Zrobili na super robotę. No i jesteśmy tutaj na poddaszu. Oczywiście no, sam nie robiłem, nie składałem tej więźby, no bo belki, krokwie, to wszystko naprawdę było dość ciężkie. W sumie przez te 3 dni pracowały tutaj razem ze mną 4 osoby, ale wydaje mi się, efekt jest zadowalający. Wyszło to naprawdę fajnie, równo, także super. No i co, działam dalej. Teraz do pokrycia dachówką potrzebuję wykończyć szczyty.
Tak to wygląda. Tyle, ile mogłem, podocinałem z silki. Zostanie mi tutaj taka delikatna warstwa wylania betonu. No i tutaj zrobiłem takie dystanse specjalne. Tutaj odtąd dotąd jest 10 cm i później na tą warstwę betonu będę naklejał XPS-a dziesiątkę, żeby zrobić tutaj od góry tu odcięcie temperaturowe, żeby od dachu mur nie naciągał zimnym. No i tak to wygląda. Płatwę już pozalewałem wcześniej. O, tutaj jedna płatew, druga płatew. One są fajnie zakotwione tutaj w murze. Także no z tych takich rzeczy co mi jeszcze zostało? No komin. Komin, który muszę też wymurować przed działaniem z dachem. Zostało mi jeszcze tutaj po 6 bloczków na jedną część i na drugą, więc to będę musiał wszystko wykonać. Jak Wam się podoba? Mam nadzieję, że robota na 5. Udało mi się naprawdę, pomimo tego, że <laughs> czekałem dłużej niż mi właściciel firmy zapewniał, ale powiem Wam szczerze, opłacało się, bo drewno sosnowe naprawdę dobrej jakości, nawet bardzo dobrej jakości. No i w śniegu stawialiśmy więźbę, a teraz mamy już fajną odwilż, więc jest git. Dobra, dzisiaj zadanie na dzień dzisiejszy to będzie wylanie tej strony szczytu, a później w związku z tym, że ten szczyt przedni i tylny jest symetryczny, to te deski później pozabieram, przeniosę na drugą stronę i powinno być dobrze. O, zobaczcie, tutaj już mam też pomalowane końcówki krokwi.
I tutaj docięty jest taki schodek, na to pójdzie nadbitka. Zdecydowałem się na nadbitkę, nie na podbitkę, tylko nadbitkę. Będzie mi to łatwiej wykonać. Nadbitkę już mam też de facto pomalowaną. Jest kwestia wszystko tylko ułożenia i na to później pójdzie membrana. Dobra, to do roboty.